A więc jestem w White Rock, piękna pogoda, trzydzieści stopni, powyżej trzydziestu stopni, gorąco. Bardzo dużo ludzi jest nad morzem, właśnie widać. Odpływ jest duży. Daleko woda odeszła. Także sezon turystyczny w pełni. Pięknie tu jest. Lubię, lubię White Rock. Kiedyś tutaj mieszkałem. Krótko wprawdzie, ale tutaj nie mam blisko, dziesięć minut samochodem tylko, żeby tu podjechać na plażę. Podjadę tutaj gdzieś na parking, może spróbuję znaleźć troszkę chwilę, chwilę miejsca. Nie wiem, czy mi się to uda, nie za... Ciężko znaleźć parking o tej porze, w południe. Ale spróbuję, spróbowałbym trochę nagrać. Zobaczę, no gdzieś stanę na chwilę, to mogę zawsze stanąć. Na chwilkę tygra, bo stanąłem tylko na sekundę, na... To nie jest parking. Można dostać ticket, bilet, ale tylko na chwileczkę. Gorąca pogoda, wszyscy się wylegują na plaży. Morze odeszło daleko, bo jest odpływ. Pięknie. Piękna pogoda. Tam dalej molo widać, zaraz tam podjadę bliżej. A koło wzdłuż tej plaży restauracyjki, kawiarnie. Pięknie tu jest. Tu jest hotel z widokiem na morze. Coś pięknego. Przejedziemy się wzdłuż nadmorskiej promenady. To jest taki kanadyjski, znaczy British Columbia Sopot. Tak jak w Polsce Sopot, to jest coś, coś podobnego.
Muszę podkręcić klimatyzację, bo jest za gorąco. W niedzielę pojedziemy na plażę do Vancouver, do centrum. To spróbuję tam nagrać tamte plaże. Jest kilkanaście plaż. Spróbuję tu jakiś parking znaleźć, może na chwilę. Zobaczymy. Chociażby dla inwalidów, ale ja tylko na moment. Coś się zamkliło, ale molo. pięćset metrów długości. Daleko woda odeszła dzisiaj. Rano jest tu woda i przy, przypływa po, o piątej, piąta, szósta po południu przypływa woda, woda z powrotem. Tak wygląda tutaj dookoła. Piękne tu jest. Wzdłuż morza ta promenada. Kilkukilometrowa ona jest.
Tam się widzę kąpią. Nie jest woda za gorąca, ale przy takim upale to jest bardzo przyjemne. Wejście na, na pomost.